Tak sobie plądruję, oglądam bryki, biorę co chwilę od innej kluczyki. Witam ponownie, jestem w Radomiu. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich, spełnienia marzeń i tyle prezentów, żebyście musieli kupić takiego busa, żeby wszystko się zmieściło. <laughs> A wy co macie dla Nygusa w prezencie? Chociaż reklamy oglądajcie. Kto chce wesprzeć Nygusa, numer konta pod filmikiem, minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Zbieramy kaskę na paliwko, na takie wypady, żebym mógł dla was bryczki wyszukiwać. No dobra, mam dzisiaj dla was busa. Czasami piszecie na kanale u Nygusa, pokaż busa, pokaż busa. Jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości, bez montażu, bez cięć. Więc jak to Nygus, mogę coś narozrabiać. Ładna oponka, kawał bieżnika, Goodyear. Busik dwa dwa diesel, sto dwadzieścia pięć koni, rocznik czternasty, dziewięcioosobowy. Mam kluczyki od tej bryki, za chwileczkę zajrzymy do środka. Fajny kolorek, ładny lakier. Z przodu też Goodyearka, kawał bieżnika. No muszę wam powiedzieć, póki co robi dobre wrażenie. Tutaj delikatnie lampa od środka przyparowała. Dosyć ładnie się prezentuje. Gdyby miał jeszcze jakieś fajne alusy, nawet ciekawy. Z tej strony też przyparowała, z tej strony nie. Większych mankamentów tutaj nie zauważyłem na razie na tym samochodzie. Wszędzie Goodyearki. Co mi się rzuciło jedynie w oko, tutaj takie dwa malusieńkie wgnioteczki, ale naprawdę niewielkie takie, słuchajcie, pyptusie, jak ja to mówię. No takie mikro, gdzieś ktoś widocznie drzwi otwarł. Ale poza tym ani nie poobijany, ani nie podrapany.
Tutaj jakiś paproch się przykleił. Myślałem, że jakaś wada. No generalnie, słuchajcie, jak na rocznik czternasty busik wygląda dosyć ładnie. Muszę sięgnąć do kieszeni po kluczyki od samochodu. Gdzie ten kluczyk? Tutaj mam jeden kluczyk podobno do samochodu. Zobaczymy najpierw może, czy się tylne drzwi... Nie, to są boczne drzwi. Dobra, to zaczniemy od boku. Myślałem, że to są tylne. To są boczne drzwi przesuwne. Czy się otwarły? No i co? Może trzeba dłużej przytrzymać? Nie. Nie otwarły. A może to nie jest pilot od tego samochodu? pięćdziesiąt pięć. To jest ten pilot. Nie otwiera się z pilota. Chyba pilot amen kaput. Zobaczymy z kluczyka. No tak. Teraz jest ok. Nie wiem, czy odpali. Spróbuję go odpalić. Zobaczymy, czy nie padł tutaj, słuchajcie, akumulator w tym sprzęcie, żeby mi się tu nie stoczył. Podgrzejemy. Spróbujemy go odpalić. dwieście osiemdziesiąt osiem przejechane. Wciśnij sprzęgło. Dobra, jeszcze raz. Pyk. Odpalił. Pracuje w miarę równo. No i teraz jak mam wam pokazać? O, czemu zawsze musi się coś u mnie akurat wydarzyć. Hehe. No, takie życie, jak widzicie. Co tutaj mamy? Tempomat, sterowanie radiem, zmienianie stacji. Fotele dosyć wygodne, dobre trzymanie na boki. Oczywiście tutaj wszystko jest, słuchajcie, plastikowe. Szyba działa. Tutaj też działa. Lustereczko działa. A to też widzę, że działa. Nie wiem, co się stało, czemu centralny nie otwarł całego samochodu, a może otwarł wszystko z kluczyka. Zaraz zobaczymy, czy drzwi przesuwne da się otworzyć. Sprzęgło. Wydaje mi się, że jest w porządku. Nie słychać dwumasy, czegoś niepokojącego, żadnych odgłosów. Silnik pracuje równo. No tutaj wszystko jest twarde, słuchajcie, plastikowe, skrzynia, manual, szósteczka. Czy są tu jakieś parktroniki? Nic mi tu nie pika. Ręczny. Regulacja kierownicy jest? Jest. I to, słuchajcie, w dwóch zakresach. Także tutaj można rękę odłożyć i sobie tak sprzęta prowadzić. Czy ja mam tu na luzie? Mam. Zobaczmy nawiewy. Działają. Klimatyzacja jest. Sprawdzimy, czy działa. dwanaście wolt. Schowek, jakieś dokumenty. Coś mi tu zaczyna wiać. Tutaj też jest na butelkę taki. W drzwiach też są takie schowki. Generalnie siedzi się wygodnie. Podświetlane, zapomnij. Podświetlenie działa. No jestem ciekaw, czy ten centralny otwarł wszystko, czy nie. Zaraz sprawdzimy. Lampka działa? Działa. Bo chciałbym wam pokazać. Jest tutaj jeszcze za mną sześć foteli, czyli bryczka dziewięcioosobowa. Niech sobie silniczek pochodzi. Mam nadzieję, że mi się tutaj nie stoczy. Zobaczymy.
Zaraz zajrzymy też pod maseczkę. Opa! Gdzie to ma otwieranie? Słuchajcie, maski. Chyba tu coś jest, albo nie wiem. Gdzie to ma? Ja pierniczę. No co, wziąłem kluczyki i staram się wam pokazać sprzęta. Gdzie to ma? No nie wiem, gdzie to ma otwieranie maski. Ja pierniczę. Chyba że z kluczyka. Dobra, zobaczmy, czy się otwarł. Nie otwarł się. No. To? Aha, tu się otwarł. No dobra, chociaż tyle zobaczymy. Lampka. Ta tutaj coś nie działa. O, teraz zadziałała. No dobra. Fotele, jak widać, nie są zmęczone. Tutaj rząd z tyłu również. No i jeszcze trochę bagażnika tam zostało. No szkoda, że ten pilot, słuchajcie, nie zadziałał. Tak sobie pomyślałem, wrzucę dla was busika. Nie wiem, kiedy pojawi się filmik, podłokietnik. Klima, z tego co wygląda, chłodzi. Dobra, wyłączmy ją. A, jak się otwiera tutaj, słuchajcie, maskę. Tu jest chyba kluczyk, trzeba włożyć, przekręcić. Mam jeden kluczyk. Jak mam to teraz, słuchajcie, zrobić, żeby wam pokazać na odpalonym silniku, żeby otworzyć maskę, otworzyć, zamknąć i znowu odpalić. Chyba tak będzie najrozsądniej. <laughs> No bo co? Mam inne wyjście? Dupa blada, jak ja to mówię. Zawsze musi się coś, słuchajcie, wydarzyć. Chyba tak to powinno działać. Pyk. I teraz co?
Jak to się robi? No przekręcam i co? Ja pierniczę. Aha! Odskoczyła. No dobra. Ale chaos dzisiaj, słuchajcie. Gdzie to ma jakiegoś dingsa do otwierania? Tu coś jest, chyba że trzeba między nogi włożę. Przekręcić, jeszcze pociągnąć. Ja pierniczę. Czemu ja sobie zawsze wyszukuję takie, słuchajcie, jakieś dziwne zadania? Gdzie to się... Znowu kamerka między nogi. Aha, w tą teraz. Słuchajcie, żeby maskę tu otworzyć, trzeba najpierw kluczykiem w lewo, potem kluczykiem w prawo. Ja pierniczę, bo zobaczcie, tutaj nie ma żadnego dingsa do otwierania. Badyl. Dobra. W lewo, potem w prawo. Uuu, dojście do żarówek, jak widać, dobre. Z tej strony troszeczkę gorsze. Silnik wygląda na to, że jest suchy, ale chyba był myty. Tu się dolewa oleju tak głęboko. No dobra, wyjmę kluczyk. Teraz wam go znowu odpalę, żebyście mogli posłuchać sobie silnika. No, heh, powiem wam, ale jazda. Trzeba czasem się nakombinować. Generalnie nie lubię takich niespodzianek, bo nie wiadomo, co z tym fantem robić. Dobra, wciśnij sprzęgło, znowu będzie krzyczał. Odpalił ładnie.
Wydaje mi się, że linka tak jakby pyka, ale nie sprzęgło. No dobra, idziemy pod maseczkę. Potem damy mu jeszcze w rurę. Zobaczycie, czy kopci, czy dymi. A może od razu damy w rurę? Damy mu w rurę. Muszę gdzieś kamerkę odstawić. Gdzie on ma wydech? Tutaj. Tu was postawię. Nie wiem, widać, nie widać. Och. Teraz chyba będzie. Takie patenty, słuchajcie. <laughs> No, ja wiem. Ale no niestety. Ja też nie na wszystkim się znam. No i widzicie, jak czasem te moje nagrania dla was wyglądają, jakie niespodzianki mnie czasami spotykają. Wydaje mi się, że silniczek pracuje prawidłowo. No nie wiem, co z tym centralnym zamkiem, może pilot padł, bateria odpala ładnie. Czy da się tutaj otworzyć z kluczyka tylne drzwi? No nie da się. Także nie pokażę wam. No, choćbym chciał. No dobra. Czas pokazać wam opis.
Rok czternasty. Transit Custom wersja Basis. dwieście osiemdziesiąt sześć przejechane, dwa dwa, sto dwadzieścia pięć koni. Speed Auto Radom. Cena pięćdziesiąt trzy dziewięćset. Serwisowany ze Szwajcarii. Ubrudziłem się, namęczyłem się, nawkurzałem się. <laughs> No ale czasem i tak musi być. A tutaj chyba mamy włącznik start stop. Dobra, panowie i panie, piszcie w komentarzach, co o tym sprzęcie sądzicie. Generalnie wygląda ładnie. No jakieś tam drobne mankamenty ma. Nie wiem, może wystarczy wymienić baterię w kluczyku i będzie centralny otwierał. Tego nie wiem. Pali ładnie, pracuje ładnie. Niby działa wszystko w nim. Dziewięć miejsc jest. Pytaliście, więc pomyślałem sobie, też wam takiego pokażę. Zamykam maskę. Oddaję kluczyki od tej bryki. No, żeś mnie tu troszkę zaskoczył. <laughs> No ale tak to bywa. Do następnego.